Come off man. A, widzę!
Stoi tam z tyłu.
A! A! A!
Tak. Jak wejdziesz do góry.
Jeszcze w 16 jesteś!
Ale ja się pszenica. O jest! Twoje chyba. Mi się bardzo podoba.
Popłakałam się.
Jesteśmy w hotelu i wychodzimy.
The hotel.
Dobrze, no to prowadź w takim razie.
Ale ja nie chcę hotelu. Ja kiedyś pracowałam w hotelu. Dobra, mi już... Nie! Wywaliło mnie z windy. Co jest? <laughs> Ja nie chcę! Halo! Która jest twoja walizka? Przywieźć ci walizkę.
A, to widzę, że room service od razu.
No jak?
Nice, fajnie. Nie wiem, no, przybyliśmy tutaj dopiero.
Halo.
Dzień dobry, proszę mi pomóc tutaj.
Halo. Jest jakiś serwis.
To co?
O! Dzwoneczek się zaciął.
Zaciąłeś dzwoneczek, jesteś tu 5 minut i już wszystko psujesz.
No, sam się zaciął. To nie ja!
W ogóle mamy tutaj Kermita ukrytego. Mamy tutaj kluczyk do drzwi, z tego co widzę.
Piękny obraz. Ej, chciałabym taki w domu.
Fajny by był.
Jesteś grafikiem, weź no taki <laughs> ogarnij.
Też? No dobra, okej.
No pewnie.
Challenge accepted.
O, mamy kluczyk.
Tak.
0001. O, tu jest 0001.
No, ty jesteś panią hotelową, proszę mnie oprowadzić po hotelu. Ej, tu w ogóle jest.
Łom. Uuu.
<gasps> Ej, nie, tam jest coś creepy stoi tam z tyłu.
A, widzę. Że te obrazki coś znaczą. Te obrazki na pewno coś znaczą. Patrz, dwie takie same baby. Znajdź różnicę.
<laughs> Dwie takie same baby.
To jest Van Black. Van Black. Black.
Van Blah.
Black. A ja...
I to też jest Van Blah.
To jest Come off man.
Co? Co? A, okej. Camera of Man. Ej, nie, nie, światło widzę.
Póki co jest...
Jakieś dziwne.
Let's go! UV light!
Jak let's go?
A! A! <laughs> Co to było?
<laughs> No to sobie poszłaś, wow, powiem ci, że daleko przeszłaś.
Jezu!
Wow, wow, ała, ała!
Bo to no mówię!
Jak to boli!
A jak tak zrobię?
To tyłem chcesz iść? Ty, można iść tyłem, ale spoko.
Tak. XD! <laughs> Gdzie to jest? Co to było?
Ty, ała!
Słyszałeś coś?
Tak, słyszę rzeczy. Czy mogę sobie w ustawieniach.
Ja idę do szafy. <laughs>
Jak do szafy? Dlaczego? Zostawia mnie od razu. No dobra, trzeba. Co to są za dźwięki?
No mówię.
Wiesz co, ja się cofnę i ja sobie podgłoszę grę w szafie. Żeby mnie nic nie zabiło.
Ej, co jest?
To jest.
Ej, coś mnie... A, nie wiem. Boję się.
Co?
Mam jakiś dziwny ekran.
Ej, ja też coś słyszę. O nie, jakieś...
Czy ja byłam za długo w szafie?
Ała? Tak!
Ej, to jest twój cień? To twój cień, Jezus Maria, się wystraszyłam już. What the hell? Ej, ile życia mi zabrało?
Ej, tu nawet w szafie nie można być za długo? Znalazłem drzwi i...
Ja, wiesz co? Ja stąd spierdalam.
Ja znalazłem drzwi i sypialnię ogólnie. O, ty, kluczyk znalazłem!
Nie da się wrócić. Ej, gdzie ty jesteś? Bo tu nawet papki nie ma.
A!
Jezus, nie strasz mnie. Co to było?
Przepraszam, zostałem uderzony przez oczy, zostałem uderzony.
Przez oczy?
Ja się kitram pod łóżkiem, trudno.
Wiesz co,
Nie, nie mogę, bo wtedy... No dobra.
ja sobie stanę za drzwiami.
Okej. Wydaje się wszystko okej.
Wieś mnie.
Gdzie mam cię <laughs> wieść?
<laughs> Dalej!
Gdzie?
Przez rumsy.
Jest w ogóle, a na końcu są zamknięte.
Ja pierdzielę. Dobra, ty, ja idę na lewo, ty idź na prawo. A! <laughs> Jezu, wystraszyłam się.
O.
Słyszysz ten dźwięk?
Tak.
Dobra, chodźmy dalej po prostu.
Ja się boję, że...
Chodź, bo nas noc zastanie. Na 100%. O!
E?
Aha, ja mam obraz.
Mamy puzzle do rozwiązania?
Trzeba je poprzestawiać. No patrz, jak od razu ładniej jest, no.
Dobra, tu jest prostokątny,
Nie no, trzeba owal do owala. To do... Mogę go postawić gdzieś? Nie. Gdzie tu był prostokąt? Tu jest.
a kwadrat jest tutaj. Dobra, porobione. Easy peasy lemon squeezy. O, super, drzwi z numerem 11. Ty przez nie idziesz, masz więcej życia. <laughs> Mentalne przygotowanie rozpoczęte.
Dobra, let's go. Tam coś jest? Czy to światło po prostu? Nie, to chyba światło.
Nie wiem, ale dobry try.
Ale tu jest kolejna skrzynka.
Ty u góry coś. O nie, nie, nie! Jak wejdziesz do góry, to jest to...
Nie wiem, ja weszłam do szafy. Żyrafy wchodzą do szafy. A!
Ale ja się...
Co jest? Czemu mnie coś bije? What the hell?
Ja nie wiem, gdzie jest to światło, ja się boję teraz
A jak...
odwracać. Ja górę zwiedzam. Daj mi plasterek.
Aha, bo to mnie widzi z góry chyba. Ej, tu jest pokój.
Ale to boli...
Jezus święty. Ej, tu są schody.
To boli, jak się na to patrzysz, wiesz? O, skrzynkę!
Wiem. A!
Skrzynkę znalazłem. Co? Co się dzieje?
Światło zaczęło mrugać.
Aha. Super. Co to jest?
Co to? A! Nie! Czemu jest ciemność? Co to jest? A!
Ej, okej.
E?
Czekaj, już cię revive... Nie, nie mogę cię zrevivować. Za pieniądze mogę cię zrevivować.
Aha! Aha!
No dobra, no to...
Drugie podejście, czyli to trzeba na speedzie po prostu. Biegniemy, się nie uciągamy i elo.
Ale jak potrzebujesz, to nigdzie nie ma.
Gdzie jest łom? Ja chcę łom.
A co jeżeli...
Uuu!
Lockpicka znalazłem.
Ej! Czy to, co znalazłeś?
Lockpicka, patrz.
Czyli łom.
Nie.
A!
<laughs> Tak bardzo nie.
<laughs>
Ej, zgadnij, co znalazłem.
Łom.
Nie, plasterek.
Ja bardzo chcę ten łom. Dajcie mi łom. Potrzebuję łom.
Proszę iść. Dajesz. Lecisz przed siebie. Chciałaś biec? To biegnij. O, złoto.
<laughs>
Mi się podoba, że ja ci złoto cały czas zabieram. Co to są za dźwięki?
Co to było? Co to było? Halo?
Nie wiem, ale zlokalizowałem szafę. Sobie też proponuję jedną zlokalizować na wszelki wypadek i nie moją. A, tylko że tu nie ma szafy. A nie, jest.
XD.
Na samym początku jest jakby szafa.
Nie, ja sobie zbieram kasę, bo mi całą zabrałeś, to ja sobie pozbieram teraz. Czemu tam jest tak ciemno? Przecież tam byłam przed chwilą.
A!
Co?
Nie, nic. Tak sobie ćwiczę, jakby coś się miało stać.
Znowu... A. Ej, nie podoba mi się to, wiesz, bo jakoś tak...
Cicho.
A!
Co się...
<laughs> Znowu te światła!
Ej, nie! Kryj się! Uciekaj, uciekaj! Kryj się! Szybko, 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 szybko.
Co to? Co to było?
Wydaje mi się, że to było to, co cię zabiło.
To było tak!
Możesz wyjść.
Ja nie chcę A! Dobra, muszę wychodzić. A masz zapalarę?
Nie, ale widzę, że te drzwi są... Czekaj, coś jest złego z tymi drzwiami.
E?
Nie wiem, co to znaczy, ale się boję.
To wygląda jak jakiś dziwny... Myślę, że to smok. Wygląda jak jakiś robak dziwny. A! Co to było?
Nie wiem, bo możemy iść przez 15.
<laughs> Ja nie chcę iść już nigdzie. Chodź na górę.
Albo do góry. No dobra, no to chodźmy do góry. 16, 14. Ty, to możemy iść dalej w tych pokojach.
To trzeba 14.
Nie no, możemy iść szesnastką i będziemy dalej wtedy.
Ale... No dobra.
No przejdziemy szybciej przez pokoje chyba.
Jezu, kochany, co to było?
Ej, dobra, chyba...
Nie wchodź tam!
Ja chyba rozumiem, o co chodzi.
Gdzie jest 13?
Posłuchaj, poczekaj, potwór zaznaczył drzwi, co nie?
O, a tu się świeci teraz.
No tak, ale potwór zaznaczył drzwi, więc w teorii nie widzimy tego numeru drzwi, więc musimy chyba następne wybrać, rozumiesz?
Aha.
Czyli jeżeli te były 13, to musimy wybrać 14, albo jeżeli te były 14, to...
No wybrałam 14.
No to 15?
Idź se tam sam. Ja nie chcę. Nie, co to?
Nie wiem, ale jest strasznie ciemno. Nie masz może tej latarki, czy coś?
Ja wchodzę. Ja mam świeczkę.
Ej Boże, ja słyszę rzeczy, a to ty się do szafy chowasz. Ej, to jest straszne.
Szukaj zapalniczki. Co to było?
Bierze i mi złoto zabiera znowu. No co to...
No, a to co to złoto tylko dla ciebie? A!
Co ci się stało? Co ci jest?
Nie! Wyskoczyło mi coś na mordę!
Co ci wyskoczyło?
Nie wiem, coś strasznego, ciemno to jest, chodźmy stąd! Boże, ja się boję!
O, znalazłem...
Gdzie ty jesteś?
Wow, wow, uciekaj, chodź, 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 chodź.
Gdzie? Nie wiem gdzie!
Tutaj, tutaj, 16, drzwi 16.
A!
Gdzie ty jesteś?
No tutaj, w tym pokoju ostatnim.
Na górze?
Nie, w pokoju, tak na górze, w pokoju ostatnim, wróć.
Kurde, w 16?
Nie, wróć do 15.
<laughs> Zginęłam znowu! Mówiłeś, że w 16 jesteś!
Mi się bardzo podoba.
Popłakałam się.
<laughs> Ze śmiechu czy ze strachu?
Ej, ja jestem sama w tym windzie! Nie, ja chcę stąd iść! Nie! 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 Ja tu nie chcę wracać.
O, jesteśmy gamerami.
Teraz ty prowadzisz, w dupie to mam, ja nie wchodzę teraz w żadne drzwi. Ty se idź przodem.
Okej. Jesteśmy w mistycznym hotelu. Gdzieś hen hen daleko w Sosnowcu. Wszyscy mówili, że nic tu nie ma.
Podobnie.
Ale jednak jest więcej niż się spodziewaliśmy.
Łzami leci z oka aktualnie.
<laughs> Będę sobie szafeczki otwierał, złoto zdobywał.
A ja nie chcę pod łóżko. Jezus Maria, to była moja ręka, czy tam coś było? Jezu, już nie wiem, już mi chyba...
Nie, to mogła być moja noga, wiesz?
Już mi na łeb wchodzi ta gra.
Dobra.
O, pieniążki.
No, zbieraj, właśnie to robię. Aha, no i zbieraj sobie wszystko, co chcesz i zabiera mi pieniążki. Super. O! O! O!
Jezu!
Stój! A nie, to są jakieś specjalne drzwi, to nieważne.
Boże kochany.
Co się stanie, jak zrobię hold? Nic, nie mam klucza. Więcej złota sobie zbieram. Na, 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 I am delusional.
A! Tam coś jest! Tam coś jest.
No tak, znowu te dziwne drzwi takie, do których klucza nie mamy.
A, to znowu drzwi, dobra.
Jakie? Stop! To mówi welcome na wejściu.
Ja chcę szafę.
Nie ma szafy. No dobra, to ja sobie idę dalej w takim razie.
Nie! Nie! Czekaj na mnie! Nie zostawiaj mnie tu! Gdzie ty jesteś? Już mnie zostawić chciał. Jezu, ja tam nie wchodzę. Ciemno tam.
No wiem, wszystko wydaje się być git na razie.
<laughs> Ciemno. Jest za ciemno.
O, już jest jasno.
O, dobra.
Zaraz będzie ciemno. Nie, nie.
Jest już ciemno, ale...
O, patrz. Medykamenty. Chcesz medykamenty, to sobie weź.
Wszystko jedno, ale...
Ale... Jest... O, skrzynka. O, nie mogę jej otworzyć, bo nie mam lockpicka. No dobrze, no to idziemy dalej.
Nie! To czemu tak znowu miga? Boże kochany!
Nie wiem, ale jakby co, to masz dużo szaf.
Znowu się przestraszyłam światła.
Ty! Właź do szafy, właź do szafy, szybko! Udało ci się?
Uff, tak.
Okej, to dobrze, nice.
Jezus.
O nie! Zmienił numerek drzwi. Nie wiem, przez jakie drzwi mamy iść. To nie jest dobre. Bo to znaczy, że może mi coś na twarz <laughs> wyskoczyć pewnie.
<laughs>
Nie, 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 żadne hi, hi, hi. Nie ma takiego numeru.
No bo tu jest 14.
14. No dobra, 14 idę.
To najlepiej na 15 iść, jeżeli gdzieś jest.
O. Nie, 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 bo przez 14. No w sumie tak.
No ale po 14 jest 15.
No tak, masz rację.
Umiesz liczyć, umiesz.
Matma. Tu jest 16.
No to chodź.
Nie.
Zapamiętam to sobie i będę to wypominać w tej grze.
Nie, co to?
Wow. A szafa spadła po prostu. Sobie piszemy tutaj trochę, tutaj sobie mogę... O! Fajnie, znalazłem słoik.
Jak ja bym mi tu zostawiła notkę, zostawiłabym im najgorszy review, jaki może być. Najgorszy hotel świata.
<laughs>
Co to ma być? Szafy spadają, jakieś straszne mordy się pokazują, wyskakują na twarz.
O ty.
Co to ma być?
Nie wiem, ale sobie crouchuję przez zniszczone
Co to?
Nie wiem.
Ja się trzymam blisko ciebie. Ja...
Szafa tu jest, jakby co.
Fajnie. Gdzie ty idziesz? Boże, nie zostawiaj mnie.
Nie, jestem tutaj.
Gdzie?
Spokojnie.
Co to?
Złota dużo. O, plasterek jest nawet.
Bierz.
Sobie wziąć, bo ja nie potrzebuję w sumie.
Aha. Ja nie potrzebuję plasterka. Jezu!
Chyba to coś idzie.
Szafa, szafa, szafa. Tylko nie wiem, czy to był dobry pomysł, że się już schowałam.
Znaczy ja wyczekuję tego potwora, żeby zobaczyć, czy... Ale nie, chyba jest okej.
Nie wiem. Wiem, że nie ufam tej grze.
To jest 19, dobra.
Jezu, się boję wchodzić już przez te drzwi.
Gdzie ty jesteś?
Weszłam przez drzwi. <gasps> Coś zgarnęłam! Czy to jest latarka?
Nie, bez jaj. Ale widzę, że tu jest fioletowe światło chyba, wiesz?
Nie, nie chcę. Na razie jest git.
Dobra, nie ma światła. Ja słyszę te dźwięki deszczu, mam wrażenie, że potwór leci, nie?
No. Jezus Maria, czemu to światło miga? Aha, znowu się przewróciła szafa!
Wow. <laughs>
Jezus! Co to? Co to?
Szafa, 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 szafa!
Szafy nie mam szafy! Nie zdążyłam do szafy!
Ja też nie.
<laughs>
No dobrze, no ale przynajmniej razem zginęliśmy tym razem.
Dobra. Próbuję wziąć się w garść. Biorę Andrzeja bliżej siebie. Jezus Maria, co to znowu za dźwięki straszne. Idziemy na speedzie. Trzeba jeszcze nasłuchiwać, oglądać, napatrzeć, tak, musimy być ostrożni.
Obserwować.
Ono mówię przecież.
O!
Co to?
Pająk mi na twarz wyskoczył. Pamiętaj, że chyba klucza tutaj szukamy, bo to taki pokój był.
Jezus, niech to przestanie migać, bo jak ja mignę, to...
O. O, super.
Jezu!
Co? Szafa.
Super.
Boisz się szaf spadających?
Tak, boję się spadających szaf.
A czemu to?
Że mnie źle przygniotą i nie zginę przez nie dobrze.
Aha, to wolisz dobrze przez taką zginąć. Nie, super, spoko, logiczne.
No, tak porządnie.
Słyszę jakieś dziwne dźwięki ogólnie i mi się to trochę nie podoba.
No, szafa.
Uuu, pieniążki. O, dwie są nawet. Wow.
Jezus! Co to? A, to była szafa pewnie znowu.
Ale my mamy szczęście, że to na nas nie leci.
No, dosłownie.
Dobra, no to co? No to ja idę dalej do 12 w takim razie, bo wszystko jest... Wow, nie! Nie patrz się w prawo.
Co to, co to, co to, co to?
Nie patrz się w prawo, nie patrz się w prawo, bo to są te oczy wredne.
Poszłam do szafy. A, oczy. Ej!
O dobra, już zniknęły.
Co to? Co to?
Potwór! Potwór leci, potwór leci, kryj się.
Jezu, schowałam się, udało mi się.
Szafa. Nice. Dobra.
Ale teraz jest tu ciemno! Jak ja mam stąd przejść teraz?
Już idę po ciebie, gdzie jesteś?
A, biegnę! Gdzie są drzwi? O, tu jesteś.
Tutaj jesteś. Które to były drzwi? 13, dobra.
<laughs> Nie wiem.
Zapamiętaj numer 13 w razie kiedy by nam zamazał drzwi. Teraz idziemy przez 14.
13.
A kolejne są 14, a 15 u góry, ale my przeszliśmy przez 14, to chodźmy przez 15.
Czyli teraz nie przechodzimy przez to, dobra.
No bo nam pewnie potwór by wyleciał.
Tak. Czyli na górę.
Wow!
Jezu święty, no miałeś nie Było mówione.
Okej. Chciałem się upewnić, czy działa, okej? <laughs> I działa. No dobra, to ja idę dalej w takim razie. 17 drzwi. Ciekawe, jak daleko uda nam się dojść, tylko będę potrzebował życia w takim razie.
Nie ma tu plasterków. Jezu, nie! Czemu to miga? Przestań. Idzie?
Które to były drzwi?
Nie idzie? Idzie?
18.
Nie idzie? Idzie?
Musimy iść 19.
Idzie!
Tak, idzie! Kryj się!
Ja się schowałam. Udało ci się?
Okej, ja... Tak. Jest git.
Super.
Musimy iść na dół schodami.
Gdzie? Gdzie ty jesteś?
No, na dół. Idę, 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 idę. Nie otwieraj żadnych drzwi.
Aha.
Gdzie jesteś?
Nie otwieram żadnych drzwi. Koło szafy.
Gdzie?
O tu. Stój!
Co?
Stój! <laughs> Widzę cię.
No jestem, jestem. Dobra, chodźmy na dół.
Idź. A tu!
No. 19 to są.
Tu ten deszcz jest straszny.
O, plasterek, dobrze.
To zdjęcie, ten malunek jest okropny. Co to jest? Deepness. No to niezła deepness.
No to jest... No to po prostu osoby bez make-upu.
Głębokość, normalnie głębia.
Z rana.
Ha.
<laughs>
Dobra, gdzie to jest? To jest tu. Jezu kochany, to jest tu.
Ja słyszę bardzo straszne dźwięki, mi się to nie podoba za Chiny.
Mi też. I znowu łza cieknie po policzku. Boże kochany, czy ja mogę przestać płakać? Gdzie ty idziesz z tym obrazem? Tu masz ten.
No ale nie mam obrazu A czy mam?
No, tu jest
Ale ja go nie mam.
No przecież go w rękach niosłeś.
No ale niosłem inny, a tego nie mam. A, bo to jest ten zły.
A bo dwa tu były.
XD.
Bo czekaj, nie, bo...
Ja go... Zostaw tam to. Dobra.
Okej, okej, jest git.
You. No.
No to mamy to 21 drzwi.
Nie.
O ty, ale spoko rysunek, chodź.
Ej, tutaj jest coś.
Bo Brian.
Beczki są.
A jakie beczki? A to nie, nie idźmy tam na razie.
Pewnie z winkiem.
Chodźmy tutaj na razie. Ty patrz, bo Brian tutaj jest, nie? Fajny, słodki Bob Brian tutaj jest. Wisi sobie.
Gdzie?
No tutaj przy mnie, na ścianie. Obraz.
Bo Brian.
O ty, łazienkę znalazłem, ale epicko.
Wow. O, super. Mi się tak sikać chce, weź.
No ja się właśnie załatwiłem, także jest...
Idź, idź sobie.
Bu!
Dobra, to idź tam przodem na te beczki.
Super. No ale ja już jestem na dole.
Jak? Kiedy?
No, widzisz?
Jak?
No ja szybki jestem. Co to było? Ty, kufel piwa znalazłem. A to sobie weź kufel piwa.
Mogę go wypić?
Nie wiem. Ciekawe czy...
Boję się, że jak go wypiję, to...
Jak wzięła kufel piwa na raz, bo ja cię kręcę.
No!
Ty, coś tu jest świecącego fajnego. Ty, dźwignia jest. Pociągnąłem dźwignię.
Fajnie. Na górze się otworzyło pewnie te drzwi.
Dobra, no to drzwi 24.
Prowadź.
Czemu ja? Czemu ja się stałem bohaterem tej przygody nagle? Tu nic nie ma.
Kolejne beczki. Tam są drzwi. Idź otwierać.
Ej, wenty tutaj są.
Wentyl. Ja nie mogę. Nie, no ta gra jest nie... Nie.
Dobra, to gdzie idziesz? Rozdzielamy się typowo. Ja idę w prawo.
Jezu, kochany.
I nic tu nie ma, ciekawostka.
Beczka. Nie wiem, się boję tam iść. Ale dobra, tu... O, wentyl kolejny. Beczka. Aha, ty się stwierdziłeś, że na szybko...
Co to było?
Ja idę do wentyla, nie wiem.
Co to było? No okej.
Nie biegnij tak szybko. Tu?
No tak, tędy.
Hej. Dobra.
Dobra, to ja sobie wypiję to.
Jezus ma...
To!
<laughs> Przestraszyłeś mnie tym piwem!
Piwo wypiłem. <laughs> Nawet piwa w spokoju wypić nie mogę.
Dobra. Poczekaj! Ej, słyszałeś ten dziki dźwięk?
Jesteś gotowa? No tak. Już jesteś gotowa, czy? Aha, okej.
<laughs>
Okej, no dobra, no to chodźmy w takim razie. Jesteś tu za mną?
Trzeba znaleźć ten...
Tak jesteś.
Jestem. Trzeba znaleźć szafy.
25 drzwi.
25. Tu jest jedna szafa, druga.
Szafy tutaj są. Szóste dobrze.
Jezu!
Miga. Nie wiem, czy się dziad nie zbliża.
Nie no, chyba jak miga... Nie, czekaj, właśnie...
Zbliża się!
Szafa, szafa, szafa! Uuu, nie ma!
<laughs>
Nie ma, kuźwa!
Nie ma skurkowańców.
<laughs> Ale teraz jest ciemno!
Wszystko jedno, ale...
<laughs>
Dobra, no to sobie szukamy rzeczy.
Ej, które to były? 20... Co to? Co to?
26 chyba.
Jezus Maria, co było koło mnie? Co to było?
To?
Jezu, nie wiem!
Ale gdzie ty jesteś? Wow! Wow, ja też to widzę!
Ej, uciekłem do szafy. I tego przy mnie nie ma.
Ja się boję teraz odwracać.
Ucieknij do szafy. Schowaj się w szafie.
Nie wiem, gdzie jest szafa, ja stoję w miejscu.
Ale nie, nie schodź, bo ci się może bić czy coś. Ukryj się w szafie, znajdź szafę. Gdzie ty jesteś?
Poszłam do tego, do światła.
A! No dobra, widzę cię, widzę cię, widzę cię. Jestem za tobą. Jak się przeraziłem, to mi w twarz krzyknęło, nie?
No, to robię takie psyt, kuźwa.
I takie jebut takie na twarz. Uuu.
Jezu święty.
Dobra, no to chodźmy dalej.
Ta gra jest fajna, spokojna taka, nie?
28. No, bardzo. <laughs> Ja mi się tam podoba, nie wiem, o co ci chodzi. 29 drzwi. Lecimy. Na razie dobrze sobie radzimy. 29.
Nie idziemy tam.
29 nie idziemy, czyli do góry.
Na górę.
Tak.
Prowadź. Ja już mam w dupie, ja nie prowadzę. Ja już nie zgrywam bohatera.
<laughs> 20, które to były?
9.
No dobra, no to 30 tutaj są. Okej, okej. 31. Dobrze nam idzie.
Nie zapeszaj.
Okej. <laughs> Zgadzam się.
31 były.
32 teraz.
Jezu, mryga, mryga, mryga.
Będzie leciał pewnie, będzie leciał dziad.
Kurwa, szafę mi daj! <laughs> Ja chcę szafę!
Jest szafa. Idzie.
Ja się schowałam.
Idzie. Poszedł.
Ale znowu jest ciemno! I to gówno pewnie znowu będzie zrobić ps.
Które to były? 32?
Tak. Nie wiem.
Czyli to były, czyli 33 są tutaj.
32, czyli 3, 3 teraz. Czyli 3, 4.
Dobrze, że otworzyłaś. Czyli 3, 4 dokładnie.
Ja?
No ty otworzyłaś.
Co to?
Oj.
Co to?
Chyba potwór będzie znowu szedł.
Szafa, szafa. Ej, tam jest jakieś oko, to mrugało, to mrugało.
Jest łóżko. O nie!
Szafa, szafa, ja mam szafę, idź pod łóżko. Ej, ej, tu jest jakieś oko.
Nie wiem, czy on będzie szedł.
I ono na nas mruga.
No wiem, widzę ja. O, latarkę znalazłem, ale epicko. To przynajmniej ciemno nie będzie.
Nice, gdzie ty jesteś?
O, baterię znalazłem też. No tutaj jestem za tobą. Dobra, nie bój się oczu. O, klucz znalazłem też. Epicko. Wyszedłem z tego. I ten. O, i otwieramy w takim razie. Zobaczymy, co się stanie. Więcej oczu tu jest. Dobra, to ja mam latarkę, dziady. Kulkowańce. Jedne, co? Poświecę ci w oko. Może cię oślepię.
Nie mogliśmy zagrać w Sky'a?
Ej.
Tam byśmy przynajmniej podpalali duszki.
Horrora szukaliśmy. Dobra, jesteś gotowa?
Nie!
Okej.
Nie ma.
Ty, latarkę wyłączę, bo...
Nic.
Ale baterię mogę zbierać tylko jak...
Tak. Co to jest? Boże święty! Co to za jakaś magma?
Ej, spierniczamy stąd.
Co?
Biegnij, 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 biegnij.
A! Trzeba ten!
Crouchuj.
Gdzie niby? Nie, złapie mnie zaraz.
No pod szafkami.
Ale mnie to zaraz dorwie i ja pierniczę. Ja czuję, jak mi to na dupie siedzi, dosłownie.
Speedrun!
Gdzie ty poszedłeś?
O mój Boże!
Jezu, nie, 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 nie! A!
Dam radę, dam radę, biegnij, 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 dasz radę, wierzę w ciebie.
A! Nie, nie udało mi się!
Nie!
A! A było tak dobrze!
Dobra.
Ech, optimize your path as much as you can. A spier...
Dobra, poczekaj, poczekaj.